Witajcie w dziewiątym odcinku. Dziś czas na pierwszą drużynę z grupy C. Czas na Argentynę. Jest to trzeci zespół światowego rankingu, a zarazem drużyna dwukrotnych mistrzów świata i 15-krotnych zdobywców Copa America. Chyba na każdym mundialu Argentyna jest w gronie reprezentacji typowanych jako poważni kandydaci do wygranej. Jedynie Brazylia i Niemcy mają więcej występów od Albicelestes, a to będzie już 18. start biało-niebieskich w najważniejszej piłkarskiej imprezie. Argentyna jest wyceniana na 608 milionów euro, a najdrożsi są Lautaro Martinez z Interu, wart 75 milionów euro, Cristian Romero z Tottenhamu z kwotą 55 milionów euro oraz 35 Leo Messi i Lisandro Martinez z United, warci po 50 milionów euro. Mało który piłkarz argentyńskiej kadry ma cenę poniżej 10 milionów. Przed miesiącem Argentyna rozegrała ostatni mecz, gdzie pokonała Jamajkę 3-0, a dwa gole zdobył Messi, mimo że na boisku pojawił się dopiero w 56 minucie. Typem dla Argentyny będzie pierwsze miejsce w grupie i z pewnością jest to kadra, która celuje w zdobycie trofeum. Wiele może zależeć od powrotu do zdrowia Di Marii i Paredesa. Polskę z pewnością czeka bardzo ciężka przeprawa z tym zespołem i zdobycie punktu będzie sporym sukcesem. Na dziś to tyle. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, kciuków, by być na bieżąco oraz udzielania się w sekcji komentarzy. Na razie.